Dziś skupimy się na tym, że dobrze jest mieć kogoś, o kogo można zadbać. Już kilka razy w moich filmach wspominałam, jak często nie chce mi się czegoś robić. Dzisiaj chciałabym skupić się na tym, co zrobić, żeby się chciało. W zależności od charakteru człowieka różne rzeczy mogą motywować do działania. W moim przypadku zdecydowanie jest to możliwość robienia czegoś dla kogoś. Wielokrotnie łapałam się na tym, że gdy jakieś działanie uważałam za wartościowe dla moich podopiecznych, to niezależnie od słabości i przeszkód w postaci bólu, przełamywałam własne ograniczenia. Od dwa tysiące dwunastego roku jestem instruktorką Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej. Jednak stosunkowo długo zajęło mi zorientowanie się, pomaga mi praca na rzecz innych w codziennym życiu z toczniem rumieniowatym układowym. Dlatego dzisiaj chciałabym zwrócić na to dosłownie króciutką uwagę i powiedzieć, dlaczego jest tak, że rzeczywiście łatwiej jest pomagać drugiej osobie, niż zadbać o siebie samego. Dlatego chciałabym zwrócić dzisiaj uwagę, że łatwiej jest zadbać o kogoś lub coś, a przy okazji pomyśleć o sobie, niż swoje potrzeby stawiać na pierwszym miejscu. Zaczniemy od takiego prostego mechanizmu psychologicznego. Gdy coś komuś obiecamy, a jeszcze kiedy powiemy to na głos, stajemy się niejako zobowiązani do tego działania, wewnętrznie zobowiązani. Więc w sytuacji, gdy zadeklarowaliśmy się, że kimś się zajmiemy, czy zrobimy coś dla niego, to czujemy odpowiedzialność wynikającą z danej obietnicy. To dobry motywator na początek. Potem warto wejść w sprawę nieco głębiej. Pracując z drugim człowiekiem, mamy przestrzeń na to, aby po prostu robić coś dobrze. Możemy się czymś wykazać, na przykład naszymi umiejętnościami lub nauczyć się czegoś nowego. Wsparcie drugiej osoby jest rzeczywiście tutaj najważniejsze, jednak trzeba wykazać się pomysłowością. Zaznaczę tutaj też, że żeby zrobić coś dobrze, nie musimy wcale pracować z osobą, która czuje się w jakiś sposób gorzej od nas. Absolutnie nie musi być ona w gorszej sytuacji. Ale sami powinniśmy dostrzegać przestrzeń do pracy wynikającą z potrzeb tej drugiej osoby. Bardzo ważne jest to, że przy pracy z drugim człowiekiem uczymy się empatii. Z przykrością stwierdzam, że osoby chore czasem zapominają, że innych ludzi, tych powiedzmy zdrowych, też może coś boleć. I z lekkością to bagatelizują, bo przecież ja znoszę okropne męki, a ty nie jesteś w stanie wytrzymać lekkiego bólu głowy? Nie wspomnę już tutaj o licytowaniu się, kto ma gorzej. Przecież każdy ma swoją indywidualną, subiektywną skalę odczuwania bólu. I nie możemy narzucać tutaj swojego postrzegania. Przecież nie wiemy, co ta druga osoba tak naprawdę czuje. Działając dla drugiego człowieka, zapominamy o sobie. Oczywiście ma to też negatywne skutki, bo możemy po prostu przedobrzyć, przegiąć Przegiąć i przeciążyć organizm. Skupiając się jednak na pozytywach, trzeba zaznaczyć, że kiedy robimy coś z sensem, w co wierzymy i wiemy, widzimy, że jest potrzebne, jesteśmy w stanie odsunąć wszelkie słabości i po prostu zrobić coś ważnego dla innych. Na sam koniec zostawiłam najważniejsze, do czego dochodzi się najpóźniej. Jest to satysfakcja z wykonanej pracy. Po prostu, bo moim zdaniem działając z drugą osobą odczuwamy to najbardziej. Na żywym przykładzie. Nawet jeśli nie usłyszymy takiego klasycznego dziękuję, to jest w nas coś takiego, w tej drugiej osobie jest coś takiego, co daje się poczuć, że zrobiło się kawał dobrej roboty. I my możemy wtedy sobie powiedzieć właśnie tutaj, że zrobiliśmy coś dobrego, coś, w co wierzyliśmy. Toczeń zszedł tutaj na drugi plan, nawet w tym filmiku. I dlatego fantastyczne jest to, że nawet jeżeli mówimy o pomaganiu innym, to troszeczkę zapominamy o jakichś niedogodnościach, z którymi musimy mierzyć się na co dzień. Mam nadzieję, że zainspirowałam i do zobaczenia.